Siemano, z tej strony Cichy Roblox, a to kolejny odcinek z Ripull Minigames w Robloxie. Postanowiłem to nagrać, yy, ponieważ yy, myślę, że tym razem, bo, bo, bo lubię w to grać i chciałbym, żebyście też to mogli obejrzeć. Wiem, że to yy, mało kto to ogląda właśnie to, ale yy, wiecie, to może to będzie się mniej lagowało niż strzelanki w Robloxie. Jeśli to też będzie lagować, to najwyżej postaram się jakiegoś y, single playera zagrać w jakiejś grze. Ale jeszcze się zastanowię, w której na razie. Cieszcie się chwilą, oglądajcie ten filmik. I chyba wygrała to... Tak, ta lawa. Szkoda, że to nie jest tak, że ktoś wybiera kolor. To już chyba wszyscy mają jednorożca. Nie! Skusiłem. Ha, bawi się okularami.
No zostawisz mnie, chłopie, w spokoju.
To teraz się pobawi włosami. A, zdejmę tę głowę. A, i... Ja chcę założyć te włosy. A, co ja zrobiłem? Jestem łysy. A. A. Gdzie mój hełm? Nie, jeszcze plecak. O, cicho, założyłem.
Wie, bez plecaka będę. O, jest coś. Hełm. Cicho, ale najpierw mm, audycja, która mówi o tym, że przegrałem i jak to wygląda. Zdejmuj to. Załóż głowę Angry Birds. Albo załóż perukę. Tak, dzisiaj... A. Taką. Żartuję, taką. Ale chyba nie zniknie na zawsze. Albo taką. No i założymy perukę. Mam nadzieję, że nie stracę na zawsze tego kostiumu.
Ty no, jak? Ty no, panie, nie ma tak. Ty.
Wulkan.
Co?
Albo będę takim jeszcze, jeszcze dziwniejszym założę. Różowy. To jest chyba róż. Chyba róż. Kostium. Skórkę od banana chciałbym założyć. Ciekawe, czy to serio czapka. Ale najpierw minigames, tu chyba chodzi o to, żebym uważał na te, te, te klocki. O nie! <laughs> Nie! Nie, naprawdę ja nie umiem grać w takie... Gdzie ta skórka od banana? E? E? Co? Znowu mam ten kostium? Nie. No to gdzie ta skórka od banana? Ale wszyscy tak szybko przegrali. Wcześniej miałem próby właśnie nagrania tego materiału, ale coś nie wyszło, bo zrobiłem jakieś złe ustawienia i... No wiecie. Teraz to i nie wiem, czy zdążę to wstawić tego samego dnia, co nagrywam, ale jeszcze zobaczę. A niech będzie Pumpkin. Żeby nie wygrał ten znowu wulkan.
Patrzcie, moja dawna głowa. Te. Zrzuciłem skórę i... Jak znowu w tym przegram, to ja nie wiem. Nie, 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 nie dotykaj mnie, klocku. Zostaw mnie. Skórka od banana. Nie. Kuś, no właśnie. Skoro wiecie, że przegrywacie, to po co bierzecie tę grę? Patrzcie, tylko dziesięć dostaję i... Fortuny z tego nie mam. Przez to, że to już moja trzecia próba nagrania tego, bo w sensie nagrania jakiegokolwiek filmu na ten dzień, no to będzie chyba krótki odcinek. Ta gra nazywa się Angry Birds wersja kinowa. O, za to dostaje się punkty. O co chodzi w tej grze? Już wam tłumaczę. Ten film nie dostanie Oscara. Ten film nie dostanie Oscara. Ten film nie dostanie Oscara. I want say a chance. Na pierwszy lepszy zagłosowałem. Jak usłyszałem tę piosenkę właśnie Grażyny Żarko, to Boże, nie mogę tego wymazać z głowy. To było coś głupiego. To przecież są ptaki, a nie te ptaki inne. O, i jeszcze gladiator, nie no. Ona się nie zna na ptakach. Ona. Co? Nie! A, to jest... Yy, ile żyć? O, jeszcze mogę grać. No nie zacinaj się.
Mam jeszcze życia? No jest. Nie mam pomysłu na piosenki w grze. Puść jakieś disco polo. To najpopularniejsza muzyka świata. Chętnie ja bym puścił do jakiegoś filmu. Udawał, że to amerykańskie dzieło. I by Amerykanie słuchali tego. Ale niestety to by było za prawa autorskie, by mnie aresztowali. Dziewięć zabiłem, no mam nadzieję, że wystarczy. Wy... A, i tak nie mało. Wszyscy mi wygrali, tylko ci, którzy zabili więcej, mają punkty. A za te punkty... A nie wiem, co można zrobić. No dobra, zobaczę, ile się już nagrywa. Ponad dziesięć minut. Jest skórka od banana. No. A to nie jest... Ślizgam się na skórce od banana i... I teraz jestem pazdan. Wszyscy widzą moją tożsamość. A ona miała być anonimowa. Tu nie istnieje kula. Nie! <laughs> Zorientował się Guest. Ale Guesty zawsze pozostaną na pierwszym levelu. I żeby nie musieć się zalogować, muszą tego robić, robić live'a dwunastogodzinnego, żeby zrobić dwunast-, do dwunastego levela i potem stracić go.
Przynajmniej zawsze jest tu taka sama muzyczka. W niektórych minigamesach jest różna muzyczka. Chyba że się mylę. <laughs> Nie, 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 nie. <laughs> Ukryliśmy to. <laughs> Ale śmieszne. To same questy są. Jak pierwszy raz gracie w tę grę, to chociaż udawajcie, że umiecie grać, a nie, że nic nie robicie i udawajcie. O, to jest jak Angry Birds. Naciąga się p- Nie będę tego powtarzał, bo mimo że brzmi to niewinnie, ma podteksty... Nie, te, głupia skórka od banana. Jaka kamera. A questy nie dostają kasy. Czyli grają tylko dla zabawy. <gasps> Dun, dun, dun. A, jeszcze dwa minigamesy przejdziemy i kończymy odcinek. Tu coś było ciekawego. Wezmę tę figurkę. No. A co to za figurka ogólnie? Nie wiem. O, chcę to, dawno w to nie grałem. Imagination. Nie wiem, może to jakaś postać z Marvela, nie wiem. Bombhead. No dobra. Mimo że tego nie lubię, no to zagramy.
A, ten się nie rusza, spoko. A pewnie zachcielibyście wiedzieć, jak odkryłem takie coś jak Roblox. Więc tak, kiedy zaglądałem właśnie na stronę, gdzie się tam są darmowe gry do ściągnięcia w internecie. Nie powiem nazwy strony, bo będą prawa autorskie i zaraz mnie złapią. Skuszę. No. O nie, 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 nie! <laughs> Jeszcze skusiłem. No i zauważyłem Roblox. Tam było napisane gra z klocków podobna do Minecrafta. Hmm, to, i to za darmo. Zaciekawiłem się, więc weszłem, zainstalowałem to, ale jeszcze tam coś instalowało i... I zainstalowało Roblox i odkryłem tam tyle gier, no jeszcze nie były aż takie popularne niektóre tytuły, bo to było naprawdę dawno już było. I dlatego długo już się pogrywałem w te gry, więc już praktycznie znam każdą i już praktycznie rozumiem. I tak jest, tak jest, jeśli chcecie jako Polacy odkryć grę, musicie ściągać gry z internetu. Te darmowe oczywiście. Lub demówki. Bo szkoda, były kiedyś takie czasy, gdzie na płytkach były demówki i nie trzeba było korzystać z internetu. Bo internet był taki wolny, jeszcze nie było L T E, nie było jeszcze Ibisza w cyfrowym Polsacie. Dobra, słuchajcie, zaraz to będzie ostatni minigames, więc piszcie w komentarzach, czy jednak mimo tych wielu bugów i y, tych to, że ja przegrywam wam się radzi, napiszcie, czy lubicie choć oglądać moje te C S G O w Robloxie. Bo jeden napisał, że woli prawdziwe, ale nie mam zamiaru prawdziwego nagrywać. I tyle. Ile się już nagrywa? osiemnaście minut, no to, to no na pewno już będzie ostatni minigames. Fajnie by było, jakbym ja z kimś to nagrywał, ale wiecie, jak to jest, z obcymi osobami nigdy nic nie wiadomo.
A wolę to. Witam po cięciu, nie wiem, czemu mi urwało wideo. W sensie, że nie pokazało całego tego nagrywania aż do pożegnania, więc jeszcze raz będę musiał się pożegnać, więc dzięki za oglądanie dzisiejszego materiału, mam nadzieję, że wam spodobało. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie, każda się pomoc się przyda. Na razie!